Rozdział 25. O świątyni zgody zbudowanej z rozporządzenia Senatu na miejscu tych zamieszek i morderstw. Bardzo udanym rozporządzeniem Senatu na miejscu owym, gdzie te śmiertelne staczano boje, co zabrały życie tylu obywateli różnych stanów, zbudowano świątynię zgody, iżby ona jako świadek kary Grakchów rzucała się w oczy tym, co przemawiali publicznie i była dla nich przestrogą. Lecz czyż nie było to szydzenie sobie z bogów, żeby stawiać świątynię takiej bogini, która gdyby naprawdę w mieście wtedy przebywała, to zamieszki nie poczyniłyby takiego w nim spustoszenia? Chyba że bogini Zgoda jako winowajczyni tych zbrodni przeto, że opuściła była duszę obywateli, zasłużyła na to, by ją w tej świątyni niby w więzieniu zamknąć. Bo jeśli już chciano stworzyć coś stosownego do wydarzeń, to czemuż nie zbudowano świątyni niezgody? Jeśli bowiem zgoda jest boginią, nie ma powodu, dla którego by niezgoda miała nie być też boginią, tamtą dobrą, a ta złą, stosownie do wywodów Labeona. Do takich rozróżniań skłoniło Labeona nieco innego jeno to, że w Rzymie widział jedną świątynię ku czci bogini gorączki, Febris, a inną ku czci bóstwa zdrowia, Salus. Można więc było tak dobrze zgodzie, jak i niezgodzie świątynię budować. Niebezpiecznie to było dla Rzymian narażać się na gniew takiej bogini. Zapomnieć widać, że początek upadku Troi powstał z jej obrazy. Zapomnieli widać, że początek upadku Troi powstał z jej obrazy, bo to ona przecież, urażona, że jej do towarzystwa bogów nie zaproszono, wpadła na myśl powaśnienia trzech bogiń, podsunąwszy złote jabłko. Stąd kłótnia bóstw, zwycięstwo Wenery, porwanie Heleny i zburzenie Troi. Mogła się była przeto obrazić, że i w Rzymie ona tylko z pomiędzy różnych bóstw na żadną świątynię nie zasłużyła. Dlatego to widocznie od dawna niepokoiła miasto różnymi waśniami. A teraz tym więcej oburzyć się mogła, skoro spostrzegła, że w miejscu rzezi onej, a więc jej dzieła, stanęła świątynia jej przeciwniczki. Ich uczeni i mędrcy żołądkują się, gdy my dworujemy sobie z tych bredni, a pomimo to, nie przestając być czcicielami i dobrych i złych bóstw, nie dają sobie rady z tą zawiłą sprawą zgody i niezgody. Musieliby bowiem albo zupełnie poniechać czci tych dwóch bogiń i raczej przenieść nad nie Febrę i Bellonę, którym od wieków świątynię pobudowali byli, albo też i tamtych, to jest zgody i niezgody, cześć podtrzymać nadal, chociaż zgoda wyniosła się od nich, a niezgoda, srożąc się, aż do wojen domowych doprowadziła.